Cześć, witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj zabieram Cię do miejsca, które od zawsze było na mojej liście marzeń. Paryż, obiecany w postach na Instagramie, dziś moja czerwcowa podróż do stolicy Francji będzie rozwinięta o temat odcinka podcastu. Cały wyjazd trwał 4 pełne dni. To nie był urlop, to był intensywny, estetyczny reset nasycony inspiracjami, obrazami, detalami, które do dziś mam przed oczami. I właśnie o tym Ci dzisiaj opowiem. Jak wyglądał Paryż z perspektywy osoby, która zawodowo patrzy na witryny, ekspozycje i przestrzenie handlowe oraz tworzy takowe i odpowiada za wizerunek estetyczny marki. Będzie o miejscach, które tworzą prawdziwą estetyczną tożsamość tego miasta z punktu widzenia visual merchandisingu. Jak wspomniałam na samym początku, na moim Instagramie znajdziecie uzupełnienie tego odcinka. Zdjęcia witryn, filmiki i opisy miejsc, które odwiedziłam. A ten odcinek niech posłuży jako narracja do tych obrazów. Przejdę do pierwszego miejsca, czyli Galerie Lafayette jako VM-owy klasyk i ikona Paryża. Galerie Lafayette to miejsce symbol. Jest ona położona w 9. dzielnicy Paryża i myślę sobie, że to dla VM-ów niemal obowiązkowy punkt na mapie tego miasta. Sama Galerie Lafayette powstała w 1893 roku jako mały sklep pasmanteryjny, a dziś jest to największy dom towarowy w Europie, odwiedzany przez miliony kupujących rocznie. Założona została przez dwóch Alzacczyków, Teofila Badera i Alfonsa Kahna. Galerie Lafayette nie była imperium mody, jakie znamy dzisiaj. Pierwotnie był to sklep z nowościami o powierzchni zaledwie 70 metrów kwadratowych, ukryty w pasmanterii przy Rue Lafayette 1, skąd nazwę wzięła cała sieć. Bo warto dodać, że marka ma swoje domy towarowe na całym świecie, między innymi w Doha czy w Szanghaju. Miała nawet w Berlinie, ale z końcem ubiegłego roku galeria została zamknięta. Wracając jednak do paryskiej Galerii Lafayette, całość robi bardzo duże wrażenie, zarówno architektura, jak i sam visual merchandising, który stanowi wzór dla wielu domów towarowych na całym świecie. W moim odczuciu kluczowy jest tutaj sposób zarządzania witrynami oraz przestrzenią wewnątrz. Tematy aranżacji witryn są narzucane odgórnie, a wystawcy muszą się w pełni dopasować.
To powoduje, że każda witryna opowiada spójną historię, ale w wyjątkowy sposób, charakterystyczny dla konkretnej marki i z zachowaniem jej tożsamości. Jest to dość trudne i wymagające, ale nie niemożliwe. Z pewnością dzieje się tak dlatego, że oprócz wewnętrznych VM-ów, którzy odpowiadają za oczywiście wizerunki wewnątrz brandu, galeria ma swój zewnętrzny team, który na ten moment z moich informacji składa się z 4 merchandiserów. I tak jakby ich zadaniem jest dbanie o spójność tego właśnie wizerunku. Będąc w Paryżu, to na co trafiłam i miałam okazję podziwiać na żywo, to aranżacja inspirowana przeskalowaną jadalnią, taką surrealistyczną wręcz, zabawną, a przy tym niesamowicie estetyczną. Coś w takim połączeniu Alicji z Krainy Czarów i Salvadora Dali. Udało mi się też załapać na jeszcze jeden moment, czyli zmianę komunikacji z regularnej kolekcji na wyprzedaż, podczas której wszystkie witryny zostały zaklejone. Z fasady zostało ściągnięte oklejenie. Natomiast cała reszta zniknęła pod takim neutralnym komunikatem. Pod komunikatem sale oczywiście. Myślę, że jest to kontrast, który na dłuższą metę działa i to bardzo dobrze. Jeszcze na koniec, jeśli chodzi o Galerię Lafayette, słówko o samej architekturze. Chodzi o sufit. Jest to zabytkowy z 1912 roku secesyjny sufit. Jest to kopuła w kolorze bursztynu, dosłownie z innej epoki. Robi spektakularne wrażenie. Zapiera <laughs> dech w piersi. Na trzecim piętrze samej galerii mieści się szklany taras widokowy, na który można wjechać, zrobić sobie unikalną sesję. Jednak żeby się na ten taras dostać, trzeba ustawić się w dosyć długą kolejkę, na którą niestety czasu nie starczyło, ponieważ ilość rzeczy, które zostały do obejrzenia w przeciągu tych zaledwie 4 dni, była naprawdę bardzo duża i grafiki dosyć mocno napięte. Także ten element Galerii Lafayette tutaj musiałam sobie darować. Po intensywnym zanurzeniu się w luksusie i przepychu Galerii Lafayette, kolejny z punktów na mapie stanowił inny, równie rozpoznawalny symbol zakupowego Paryża, Le Bon Marché. Jest to najstarszy dom towarowy w stolicy Francji.
Z dziewiątej dzielnicy, w której się obecnie znajdujemy, bo jesteśmy, przypominam, pod Galeries Lafayette, do Le Bon Marché można podjechać metrem linii 3, co łącznie zajmie około 20 minut, albo zrobić sobie wyprawę pieszo, co szczerze polecam, naprawdę warto. Trasa trochę okrężna tutaj, prowadzi przez serce miasta, oferując fantastyczne miejsca po drodze, które tworzą taki pełniejszy wizerunek Paryża. Zatem zaczynamy pod Galeries Lafayette w dziewiątej dzielnicy, skąd kierujemy się w stronę Place de la Concorde. Ja oczywiście tutaj przepraszam za mój francuski, nikogo nie chcę obrazić, ale opór materii pomimo kilku lat nauki w dalszym ciągu mi to nie idzie. Place de la Concorde, czyli Plac Zgody, jednego chyba z najbardziej reprezentacyjnych placów w Paryżu. Po drodze przechodzimy przez bulwary pełne takiego paryskiego zgiełku, a na horyzoncie, będąc już na placu, wita nas majestatyczna wieża Eiffla. Place de la Concorde zachwyca swoją ogromną przestrzenią, fontannami, klasycznym stylem, który kontrastuje z dynamicznym tempem miasta. Można go podziwiać chociażby w corocznych Tour de France, bo od 50 lat finał wyścigu odbywa się w Paryżu. I czasami zdarza się, że przejeżdża, mija właśnie Plac Zgody. Opuszczamy Place de la Concorde, kierujemy się w stronę Sekwany. Spacer brzegiem rzeki to naprawdę ukojenie podczas upału, zwłaszcza tego, jaki panował podczas czerwcowej wyprawy. Widok mostu w łodzi na rzece tworzy prawdziwy, naprawdę taki paryski klimat. Następnie trasa wiedzie w stronę dzielnicy Saint-Germain, też takiego bardzo ciekawego miejsca, na pewno dla fanów piłki nożnej kojarzy się z drużyną Paris Saint-Germain, ale jest to bardzo urokliwe miejsce, gdzie są też kawiarenki, brukowane uliczki, niezliczone księgarnie, galerie sztuki. I tutaj też można tak jakby podziwiać ten paryski styl życia, zatrzymać się na espresso i po prostu tak jakby podziwiać to, co się dzieje dookoła. No ale na szczęście udaje nam się tutaj podczas tego upału dotrzeć do Le Bon Marché, który też swoją architekturą zaprasza do świata luksusu i elegancji. To były zaledwie 4 km marszu pieszo, ale naprawdę wypełniony piękną historią i modą. Taka podróż, która, jeśli chodzi o Paryż, to w miejscach, w których ja się przemieszczałam, no to czai się za każdym rogiem, bo można naprawdę nasycić oko takimi bardzo estetycznymi obrazkami. Przynajmniej w tych miejscach, tak jak podkreślam, w których ja się przemieszczałam.
Zmieniliśmy dzielnicę, zmieniliśmy troszkę klimat. Le Bon Marché jest położone po lewej stronie Sekwany. Jest najstarszym domem towarowym w Paryżu, otwartym w 1852 roku. Obecnie należy do grupy LVMH i zdecydowanie można powiedzieć, że reprezentuje poziom, wysoki poziom, ale pomimo luksusu jest tu zdecydowanie ciszej i tak bardziej kameralnie niż w Lafayette. Oprócz butików topowych marek znajdują się tu księgarnie, jest też dział papierniczy, są przestrzenie dla dzieci, ale co najważniejsze, są sezonowe wystawy artystów, którzy cyklicznie są zapraszani do tworzenia tej przestrzeni, do wypełniania jej dziełami sztuki, rzeźbami, sztuką nowoczesną, graffiti lub też innymi instalacjami. Ja natomiast podczas mojego pobytu natrafiłam na taką ekspozycję letnią. Można przyznać, że to jest taki trochę czas ogórkowy sezon, bo jesteśmy przed wyprzedażą i wiadomo, że w lato jest bardzo dużo turystów, więc tego miejsca jest też teoretycznie mniej na to, żeby właśnie pokazać bardziej jakiegoś artystę. Ale to, co widziałam, to właśnie była ekspozycja letnia i też przeznaczona, dedykowana dzieciom, bo główną rolę grał tam SpongeBob Kanciastoporty, czyli pan Gąbka. Nie wiem, czy ktoś z Was miał okazję <laughs> oglądać tą bajkę, ale w sumie ona jest chyba bardziej dedykowana dla starszych dzieciaków niż takich maluchów. Ale wracając do tematu, to Le Bon Marché słynie jako jeden z pierwszych domów towarowych z wprowadzenia stałych cen, polityki zwrotów, katalogów wysyłkowych i wszystko to już zaczęto wprowadzać dosyć szybko, bo w 1867 roku. A także to, co wcześniej wspomniałam, architektura, wyjątkowa architektura, metalowa konstrukcja, bardzo charakterystyczne schody pośrodku tego domu handlowego. Polecam też obserwację Le Bon Marché na Instagramie, bo oni tam bardzo często fajnie prowadzą te social media. Można obserwować to, co się tam dzieje na bieżąco. Natomiast sam Le Bon Marché stał się inspiracją dla powieści Emila Zoli pod tytułem Wszystko dla pań. Ja sobie tutaj daruję francuski oryginalny tytuł, która opisuje przemiany w handlu w czasach Drugiego Cesarstwa. Natomiast współcześnie Le Bon Marché to takie miejsce, które uczy, jak można łączyć sprzedaż z kulturą.
Tą przestrzeń z narracją, detal z emocją, jest to więcej zdecydowanie niż handel, natomiast w trakcie samej podróży, będąc tam na miejscu, nie miałam okazji aż tak tego doświadczyć. Natomiast obserwując media społecznościowe, zdecydowanie jest to bardziej wyczuwalne. Tak jak mówię, sezon ogórkowy, też olbrzymia ilość turystów i ludzi, którzy się przewijali przez samo centrum. Ale podróż trwa dalej. Lecimy, bo przed nami trzecie duże centrum handlowe. Wracamy ponownie do dziewiątej dzielnicy, która również też ze względu na nasz hotel, naszą noclegownię, <laughs> nie, żartuję, spałyśmy w hotelu, jest bazą wypadową, ale tutaj też się znajduje w tej dziewiątej dzielnicy inne wyjątkowe miejsce, czyli Printemps, podobnie jak Le Bon Marché, bardzo blisko siebie położone. Przepraszam, jak Galerie Lafayette, ale podobnie jak Le Bon Marché, Printemps jest starszy od Lafayette'a, bo otwarty w 1865 roku, czyli jak możemy zauważyć, końcówka XIX wieku była bardzo płodna, jeżeli chodzi o Paryż i początki retailu. Kiedyś, lata temu pisałam o tym na swoim blogu, a może kiedyś wrócę do tego tematu i zrobię taki odcinek o tej historii, bo to jest dosyć ciekawe. Natomiast obecnie jest to 90 tysięcy metrów kwadratowych przestrzeni handlowej, czyli całkiem sporo. Jest to również sieć domów towarowych. Sama nazwa Printemps to po francusku oznacza wiosna. Na pewno źle to wymawiam, ale jak to wiosna <laughs> nawiązuje do idei nowości, świeżości. Natomiast sama firma jest znana z luksusowych produktów, mody, kosmetyków, no i oczywiście też architektura, tak? Secesyjny budynek na tak jakby tyłach Galerii Lafayette, no to jest dosłownie bliziutko, bardzo blisko siebie. Tutaj też niestety nie zdążyłam w pełni zwiedzić tego miejsca, a jest ono też niezwykłe jak pozostałe. Też posiada taką secesyjną kopułę ze szkła, która, co ciekawe, została zdemontowana na czas II wojny światowej w obawie przed bombardowaniami i powróciła dopiero w latach 70., więc też jakiś tam prowizoryczny sufit był zainstalowany. Również posiada monumentalne schody. Natomiast całość galerii można zwiedzać podczas specjalnych wycieczek po wnętrzach. Wyczytałam, że najbliższe zwiedzanie tego miejsca jest w dniach 20-21 września. Także jeśli ktoś z Was w tym czasie akurat będzie w Paryżu, to może być idealna okazja na to wydarzenie. Można się zapisać przez stronę centrum handlowego. Myślę, że jest to też taki dom towarowy z duszą, miejsce bardzo eleganckie i takie we francuskim stylu, bez zadęcia.
Na ten moment zostawmy duże i mniejsze centra handlowe na rzecz francuskiego luksusu, ale z takiej najwyższej półki, bo wsiadam ponownie w metro. Znaczy ponownie, wcześniej chodziłam, ale proponowałam podróż metrem i tym metrem najlepiej się po Paryżu przemieszczać. Warto sobie odpuścić taksówki, a już na pewno jazdy samochodem, ponieważ znalezienie parkingu graniczy z cudem i korki są też bardzo czasochłonne i szkoda tego czasu, żeby po prostu go marnować. Więc tym razem wsiadam w metro i zmierzam ku czwartemu miejscu na takiej VM-owej liście do odhaczenia, czyli na Avenue Montaigne. Ulica, którą ja bym nazwała galerią VM, ale na świeżym powietrzu, bo butiki mają dostęp bezpośrednio właśnie z ulicy, z dworu. Tutaj znajduje się oczywiście całe zagłębie luksusowych brandów. Dior, Chanel, Louis Vuitton, Gucci, Ralph Lauren, Loro Piana, Givenchy, Prada. No naprawdę pełne spektrum marek luksusowych. Jest to miejsce, gdzie visual merchandising osiąga naprawdę poziom absolutnej perfekcji, a każdy detal jest dopracowany. Tu ekspozycje są zawsze zgodne z porami roku, oczywiście z trendami i zapewne z wydarzeniami, które się dzieją w marce. VM na tej ulicy to jest naprawdę najwyższa liga. Sama ulica natomiast znajduje się w ósmej dzielnicy i razem z Avenue des Champs-Élysées, czyli z Polami Elizejskimi, Aleją Jerzego V, w trójkę tworzą tak zwany złoty trójkąt zakupowy. Champs-Élysées też miałam okazję przejść do Łuku Triumfalnego. Celem był butik Tour de France. Też miejsce bardzo charakterystyczne, wybitnie zatłoczone po godzinie 17, więc polecam przejście we wcześniejszych godzinach, zanim ludzie opuszczą pracę i udadzą się na winko albo na jakąś wczesną kolację. Ale wracając do Avenue Montaigne, nazywana była kiedyś Aleją Wdów. Jest to dzisiaj miejsce, w którym naprawdę czuć luksus w każdym detalu, zwłaszcza w otoczeniu limuzyn z przyciemnianymi szybami, w których pewnie przemieszczają się gwiazdy i multimilionerzy, którzy podróżują z butiku do butiku wydać jednorazowo równowartość małego mieszkania.
Ale takie miejsce bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, bo nie tylko same butiki, ale też tak jakby całe zewnętrze przyciąga wzrok. Jest bardzo takie estetyczne. Fasady, kawiarnie, markizy, ta zieleń, no do taki mikro Paryż w pigułce. I idąc spacerem do końca Avenue Montaigne, kierując się w stronę stacji metra, zdaje się Alma, dochodzimy do pomnika Flamme de la Liberté, czyli płomienia wolności, który jest kopią 1 do 1 płomienia wolności tego ze Statuły Wolności z Nowego Jorku. Co ciekawe, pomnik ten stoi nad tunelem, w którym w 1997 roku zginęła księżna Diana, a plac wokół rzeźby jest nazwany Placem Księżnej Diany, które jest miejscem symbolem nawiązującym do ucieczki, do wolności, która czasami może mieć tragiczny finał. Księżna Diana, tu jeszcze taka małe wtrącenie, znalazła się w tym tunelu dosłownie 10 minut po tym, jak opuściła hotel Ritz. Sam hotel Ritz mieści się na placu Vendôme. Jest to ten sam hotel, w którym mieszkała Coco Chanel w trakcie II wojny światowej, zdaje się. Podobno kolaborując na rzecz niemieckiej Rzeszy. Natomiast sam plac Vendôme, który też jest bardzo duży <laughs> swoją drogą, to jest takie zagłębie jubilerskie Paryża z taką najdroższą biżuterią na świecie. Ale jeszcze wróćmy na chwilę na Avenue Montaigne, gdzie znajduje się miejsce absolutnie wyjątkowe, czyli Galerie Dior, która mieści się dokładnie przy Avenue Montaigne 30. Dokładnie tam, gdzie Christian Dior otworzył swój pierwszy butik w 1946 roku, przepraszam, bo w 1947 odbył się pierwszy pokaz marki Dior. Również w tym domu, gdzie znajdują się spektakularne schody odrestaurowane i po tychże schodach schodziły modelki przygotowanych już, wystylizowane w najnowszych kreacjach. Powiem tak, Galerie Dior to nie jest muzeum, to jest pewnego rodzaju doświadczenie, bo człowiek zanurza się w świecie marki, przechodząc przez rekonstrukcję wnętrz, tak jak wcześniej wspomniałam, oryginalne kreacje haute couture nie tylko projektu pana Diora, ale również Marii Grazii Chiuri, Rafa Simonsa, czy absolutnie fenomenalnego z mojego punktu widzenia Johna Galliano, niesławnego Johna Galliano, ale no jednego z większych wizjonerów, jeżeli chodzi o modę. Znajdują się tam szkice, materiały, zdjęcia z pokazów, oryginalne Oczywiście oryginalne projekty, zapomniałam wspomnieć, że są też tam oczywiście oryginalne projekty Yves Saint Laurent, który po śmierci pana Diora przejął projektowanie. No jest to miejsce naprawdę pełne emocji, jest to bardzo intymna opowieść o marce, o jej twórcach i w ogóle dla mnie, jako dla VM-ki, która pracuje w marce Dior, była to taka lekcja storytellingu w takiej najczystszej postaci. I szczerze, to już nie ze względu na to, że pracuję w tej marce, ale jeśli miałabym polecić jedno miejsce związane tylko z modą w Paryżu, to byłoby właśnie to. Bilety warto sobie zarezerwować z wyprzedzeniem. Robi się to na określoną godzinę. Można to zrobić przez stronę. Przez stronę można też pobrać aplikację, która jest takim przewodnikiem podczas zwiedzania, ale opisy są po angielsku i po francusku przy tak zwanych eksponatach i bardzo płynnie przechodzi się z miejsca w miejsce. Jest to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo godne polecenia miejsce do zwiedzania. Z tych wszystkich luksusowych doznań <laughs> wręcz może przewrócić się w głowie, ale jednak warto pamiętać, że Paryż to przede wszystkim historia, a z nią nierozerwalna, w takiej naprawdę autentycznej symbiozie w moim odczuciu architektura. Bo architektura jest wizytówką i tożsamością Paryża. Ona dostarcza wrażenia wizualne, nie tylko te oczywiście w butikach, ale po prostu podczas no, takiej regularnego, zwykłego spaceru. I właśnie jednym z ciekawszych doświadczeń był już chyba ostatniego dnia spacer spod wieży Eiffla aż pod katedrę Notre Dame. Spacer zaczęłyśmy na placu Trocadero, gdzie widok na wieżę Eiffla no, naprawdę zapiera dech w piersi też jest. No, pomimo ludzi, dużej ilości ludzi, którzy tam robili zdjęcia, kręcili się i w ogóle wiadomo, turyści, też jestem jedną z nich, więc też tam byłam. Absolutnie wywołało we mnie olbrzymie jakieś takie, nie wiem, nie jest to uczucie niepokoju, ale takiego szczerego zdziwienia chyba, że ta wieża Eiffla jest naprawdę gigantyczna. Ja nie przypuszczałam, że ona na żywo jest aż tak wielka. Tym bardziej, że nie byłam bezpośrednio pod całą konstrukcją, tylko jednak gdzieś te pola marsowe, no to też jest odległość. Fenomenalny widok, wspaniałe miejsce w ogóle przy pałacu Trocadero, cały ten plac Trocadero, te ogrody. Bardzo fajne też takie kojące miejsce.
Spod placu można przejść w dół nad Sekwanę. Tam można prostą drogą wzdłuż rzeki, podziwiając barki, puby pełne ludzi, ludzi, którzy brali śluby, spacerowiczów, muzyków grających na żywo. No tak jakby cały przekrój społeczeństwa wzdłuż Sekwany. Mija się po drodze do katedry Notre Dame piękny most Aleksandra III, mija się Louvre, który niestety został teraz w fazie, że tak powiem, na liście marzeń. Idąc wzdłuż tego nabrzeża, dociera się do Notre Dame, która dalej jest oczywiście w remoncie po pożarze, ale też robi wrażenie, też jest bardzo, bardzo majestatyczna. Notabene, jak byłyśmy pod Notre Dame, to wydźwigi, które obok stały, po prostu grzmotnął taki srogi piorun zwiastujący w ogóle jakieś załamanie pogody i wtedy było urwanie chmury, jak to <laughs> się śmiali Asterix i Obelix, że niebo spadło na głowy niemalże. W każdym razie była tak olbrzymia ulewa, że zalała kilka stacji metra, wyłączając je całkowicie z ruchu. Natomiast spacer utkwił mi bardzo mocno w głowie. Był bardzo powolny, bo jednak miałyśmy już kilkadziesiąt chyba kilometrów, które przeszłyśmy przez te kilka dni, kilkadziesiąt tysięcy kroków na pewno. Więc trochę na liczniku, trochę już, że tak powiem, w kolanach. <laughs> Ale warto było to wszystko przechodzić na nogach, nawet czasami w tom i z powrotem, bo to miasto robi olbrzymie wrażenie. I chyba właśnie podczas tych pieszych wycieczek poczułam to najbardziej, bo też miałam okazję udać się do Foundation Louis Vuitton na wystawę sztuki autorstwa Davida Hockneya. Kilka pięter, niezliczona ilość dzieł. Ciężko stwierdzić, nie mam pojęcia, ile tam było wywieszonych grafik, obrazów i wszelkiego innego rodzaju dzieł tego autora. Też bardzo ciekawe miejsce, mieszczące się w pobliżu Lasku Bulońskiego, więc naprawdę kawał drogi z dziewiątej dzielnicy, który przeszłyśmy na nogach. Dało się to odczuć później. Ale Paryż to jest nie tylko miejsce, to jest emocja. Myślę, że wrócę do Paryża kiedyś. Bardzo bym chciała, bo jest jeszcze wiele miejsc, których nie udało się zobaczyć, a które są na liście marzeń.
Ja bardzo Wam dziękuję, że towarzyszyliście mi teraz w tej podróży, że mogłam wrócić do tego miejsca, przypomnieć sobie to wszystko jeszcze raz, opowiadając przynajmniej o ułamku tych emocji. Chciałabym tutaj też szczególnie podziękować mojej partner in crime, Marcie, która ze mną była i bez której chyba odbieranie Paryża nie byłoby takie samo, bo co dwie VM-ki to nie jedna. Te wszystkie srogie kilometry na licznikach, filiżanki kawy wypite, nie jedna, nie dwie. <laughs> Tysiące, tysiące zdjęć na chyba 4 telefony. To wszystko naprawdę było super. Wycisnęłyśmy razem chyba z tego wyjazdu naprawdę 150%. Ale dziękuję też bardzo mocno. Dziękuję Ani, która sprawiła, że Paryż z marzenia stał się rzeczywistością. Ja oczywiście zapraszam na moje media społecznościowe, a właściwie tylko na Instagram obecnie, gdzie wrzuciłam trochę zdjęć z tego pobytu. Jestem ciekawa Waszych wrażeń. Jeżeli ktoś był w Paryżu, to niech pisze w komentarzach tu na Spotify'u, czy też tu na YouTubie, czy też właśnie na Instagramie. Czy ten odcinek Wam się podobał, czy był przydatny, czy skorzystacie, czy macie też jakieś swoje ukochane miejsca. Bardzo Wam dziękuję za te pół godzinki i do usłyszenia w następnym odcinku.